Wydaje mi się, że większość z Was zgodzi się, że trudno jest znaleźć dobrego plutonowego na spontanie w bitwie. Kogoś, z kim będziemy walczyli ramię w ramię aż do ostatecznego triumfu. Ale moi drodzy, czym by była gra World of Tanks bez nadzwyczajnych bitew? I tutaj takie zachowanie akurat udało mi się dostrzec. Potyczka na mapie Murowanka w trybie Bitwa Standardowa. Oczywiście mamy tutaj dobre losowanie, no bo sam czołg też nietypowy. Bardzo często prosiliście o niego w komentarzach, więc uznałem, że nie będę was dłużej trzymał w niepewności i pokażę Centuriona Action 10. Centuriona AX, który jest medem dobrym. Jest to pojazd w ogóle, który mój tata uwielbia, szczególnie za to magiczne działo, które trafia naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kiedyś nawet był taki czas, że tata zastanawiał się E50M czy Centurion AX, ale ostatecznie wydaje mi się, że Centurion bardziej mu dopisywał, na nim robił troszeczkę lepsze wyniki. No i jestem ciekawy, czy dzisiaj chciałby nim grać obok Progetto, bo teraz Progetto właśnie dominuje w garażu u mojego taty. No i cóż, sam pojazd ma to do siebie, że na pewno nie jest wybitny. Nie ma żadnych takich parametrów wybitnych, aby taki mógł być, ale ma wiele rzeczy, wiele parametrów bardzo dobrych. I po prostu on jest we wszystkim dobry. On nie ma takiej żadnej, słuchajcie, cechy, która czyniłaby go słabym i może to też jest jego problem, że kiedy jesteś we wszystkim dobry, ale w niczym najlepszy, no to nikt ciebie nie dostrzega. I tak troszeczkę z tym Centurionem Action 10 jest. Więc co, moi drodzy, czyni ten pojazd przyjemny? Pojazd ten, moi drodzy, wyróżnia się na pewno uszkodzeniami. One bazowo wynoszą 390 i pozwalają regularnie robić solidne uszkodzenia. Do tego mamy dobrą penetrację 268 i na kumulach 330. Gdy była potrzeba zadować haeczka, nie ma problemu. 480 uszkodzeń i 105 penetracji spokojnie pozwoli Wam w jakiś papierowy pojazd, jak chociażby ten Waffentrager, przywalić za 500 i będziecie szczęśliwsi. Jakby było mało, oprócz dobrego, sprawnego działa macie jeszcze bardzo dobre opuszczanie. To znaczy, że jeżeli chcesz wychylić się z górki, to 10 stopni pozwoli Ci robić darmowe pechy, pokazując tylko mały fragment wieżyczki. No i skoro o tej wieży mowa, to ona też potrafi odbić. Nie szykujcie się na rykoszety z dziesiątek, bo one to przedziurawią was na wylot i jeszcze wieża wam poleci. Nieraz wysadziłem Centuriona X, one lubią wybuchać. Moduły są bardzo podatne na uszkodzenia, czy też zniszczenia, ale sama wieża, dopóki nie strzelają w was z golda i to jeszcze takie niższe tiery jak tutaj, to na pewno sobie poradzi. No i cóż, moi drodzy, obok działa, które jest fajne, obok wieży, która daje radę, macie jeszcze 1950 życia, czyli wartość ponad przeciętną, na pewno więcej niż taki chociażby Leopard, prawda? No i macie mobilność, która pozwala wam jechać maksymalnie 53 na godzinę. Czy to jest źle? No na pewno nie, ale trzeba to uzupełnić delikatną listą wad, które są i o których nie można nie rzec. Więc macie, moi drodzy, na pewno ogromną sylwetkę. Ogromną sylwetkę. Pojazd ten jest gigantyczny. To oczywiście wiąże się z słabym maskowaniem, jak na meda, i z bardzo łatwą możliwością trafienia w tą konstrukcję. No naprawdę nawet ślepy w to trafi, więc no nie ma o czym mówić. Na pewno czołg ten nie jest mistrzem w ukrywaniu i chowaniu się, no bo zawsze coś tam arta czy inny snajper dostrzeże. Oprócz tego macie bardzo miękki kadłub, macie dość małe uszkodzenie na minutę w porównaniu z innymi medami. No i to wszystko oczywiście oznacza, że kiedy trzeba wykonać jakiś taki szybki ruch niewykrytym, no to jest problem, kiedy trzeba wygrać pojedynek 1 na 1, też problem być może, więc no to są takie główne powody, czemu na przykład ten czołg nie występuje w takich poważniejszych bitwach, no bo tam no przegrywa rywalizację z innymi średniakami, a gracze mają to do siebie, że bardzo często chcą mieć pojazdy po prostu w czymś najlepsze, aby kiedy już dojdzie do tej wyjątkowej sytuacji robić robotę. No ale póki co, moi drodzy, widzimy to, co w tym pojeździe jest piękne, czyli strzelanie, snajpienie. Pojazd ten no w takich sytuacjach radzi sobie genialnie i widzicie, że bohater bez większych problemów dziurawi typa 5 Heavy, TVPVTU teraz. O, tutaj taki słabszy strzał, bo przymierzone było nie najlepiej. Zobaczmy, jak pancer, dolna płyta, to nie powinien być problem i nie jest. Po raz kolejny widzimy bardzo dobre strzelanie. W jak pancer Esto teraz dolna płyta, również bez większych komplikacji. No i cóż, moi drodzy, widzimy, że robi się tutaj troszeczkę taka sytuacja nieciekawa. Rywale mają gigantyczną przewagę, 5 do 11, ponad dwukrotna przewaga w życiu. Coś, na co bardzo pominam, HP obu drużyn. No i moi drodzy, teraz jesteśmy tutaj bardzo, bardzo zależni od naszego kompana, Super Conquerora, który, jak widzimy, jest obok nas i uzupełnia nas ogniem. Super Conqueror dostaje od nas, no i od naszego Super Conquerora, więc tutaj w dwójkę naprawdę robimy robotę i bardzo ładnie radzimy sobie z tym brytyjskim czołgiem ciężkim. A teraz Tortoise. Tortoise, który znów niby jest dobry w takiej walce na krótki dystans, ale przez brak wieży i przez te perfidne garnki, no jest w stanie no tylko strzelić raz na jakiś czas, jak ktoś się wychyli, to wieżyczkę jest za mały, żeby tu strzelać. To jest jeden problem, jest za mały. I po drugie, moi drodzy, co również ważne, on tutaj no nie może szybko podjechać i wykorzystać swojej szybkostrzelności, więc tak naprawdę jego szybkostrzelność jest ograniczona do momentu, kiedy sami się wychylimy i narazimy. Super Conqueror teraz go właśnie pięknie wykończył i zobaczcie, jesteśmy sami na 8 z tym, no jeszcze nie plutonowym, ale w przyszłości plutonowym. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda tutaj. Chłopaki walczą jeden obok drugiego, trzymają tą bardzo ważną teraz flankę, ostatnią linię obrony. Świetna współpraca pozwala wykończyć STRV, naprawdę no tutaj nic, tylko graczom tym pogratulować. A my będziemy zabierać się za T54, która tutaj od strony lasku próbuje podjechać, raczej na nic się to jej nie zda, dokładnie teraz musi uznać naszą wyższość. A Super Conqueror trafia STRV, my go dobijamy. Naprawdę świetna gra na wieżę, dwóch brytyjskich pojazdów, no coś takiego aż przyjemnie się ogląda. Łezka wokół, kurde, aż że to się dzieje, słuchajcie, spontanicznie, nie jakaś tam ustawka, że grają wcześniej Pluton, tylko no słuchajcie, na spontanie. Poznali się i kurde, już teraz nawet poszło zaproszenie do Plutonu. No pięknie, pięknie się to oglądało, ale wszystko, moi drodzy, kiedyś musi się skończyć. Nasz Super Conqueror był na ogryzku. My mamy to szczęście, że jeszcze tego HP trochę mamy, ale no kolega musiał w końcu polec, ileż mógł wytrzymać tego ostrzału, prawda? Teraz jesteśmy już sami na pięciu, w tym Baboka, GW Tigera P. Sytuacja słaba, ale wydaje mi się do ugrania. Dlaczego? Dlatego, że arta rywali to rzuca, ale na pewno nie bułami, lecz kalafiorami. Do tego widzimy, że rywale mają mnóstwo niskich tierów ósmych, tak jak ten Chrysler, i takie czołgi no bez problemu możemy jednym strzałem odesłać do garażu. Typ 5 Heavy to też nie jest jakiś tam kołowiec, który nagle nas zaskoczy z krzaczków, tylko jest przewidywalny i bardzo łatwo możemy przewidzieć, że na przykład teraz to on co najwyżej może 5 metrów zrobi do przodu i do tyłu. I to wszystko, co jest w jego zasięgu. Nigdzie nie pojedzie, nigdzie nie odjedzie, jest bardzo, bardzo prostym czołgiem w ocenieniu następnej reakcji. Bardziej to ja bym się martwił lwa, który od dawna nie był wykryty i może właśnie tą linią lasku podjeżdżać. Proszę bardzo, faktycznie nie spał, nie spał, a już myślałem, że udał się na sen zimowy. Teraz, moi drodzy, widzimy, że dochodzi do konfrontacji 1 na 1. My tutaj oczywiście ładujemy szybciej, więc wyjeżdżamy pierwsi i oddajemy strzał, po czym chowamy się za osłoną, a Babok po raz kolejny kalafiorkuje. Piękna sprawa.
O tyle jest, moi drodzy, dobrze z tym lwem, że on nie ma nas na strzał i nawet nie strzeli w nasz pojazd. Nie wiem, czy po prostu się przeraził, czy go sytuacja zestresowała, ale bez większych problemów poradziliśmy sobie z tym niemieckim czołgiem ciężkim. A teraz, no, czas w końcu spojrzeć na tą naszą bazę, bo tam ten typ może wykonywać jakiś ruch. Wydaje mi się, że będzie chciał delikatnie podjechać między budynkami i także pytanie, co z tym TVP-kiem, który od dawna nie był już wykryty. Widzimy go teraz, moi drodzy, po prawej stronie, w ogóle nas nie widzi. Teraz trafiamy go za zero. On wciąż zasuwa skubany. Czy uda się go dobić? Chyba nie, pudujemy po raz kolejny taki słabszy strzał i typ wjeżdża na kapa. Skąd wiemy, że typ? No bo raczej nie arta, no chyba nikt nie spodziewa się, że GW Tiger P nagle magicznie przeteleportował się na kapa. No byłoby to bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Więc typ kapuje, żeby od niego nie dostać w łeb, musimy pojechać oczywiście osłonami, za górkami, tak jak tutaj bohater teraz w poszukiwaniach tego czechosłowackiego medzika. TVP-VTU to czołg, o którym można dużo nawijać, ale przede wszystkim my będziemy go znali z tego, że szybko go się niszczy. No i teraz, moi drodzy, zostaje już ostatni typ 5 Heavy. W walce z nim ja po prostu bym się pokusił o taką delikatną grę z zakrzaczka, żeby go tutaj na spokojnie kumulami wyjaśnić i wysłać do garażu. Arta widzimy, że po raz kolejny pudłuje, my typa widzimy. Na pewno nie wyjeżdżałbym na pewniaka, bo to byłoby głupie. Na spokojnie, oj, właśnie taka gra jest nierozsądna według mnie tutaj. Na spokojnie trzeba zniknąć i przymierzyć, tak jak teraz, zobaczcie, o, pięknie. Dokładnie, powolutku, z zakrzaczków, inteligentnie, bez ryzyka. Po co ryzykować, kiedy mamy tak gęste zarośla? No i zobaczcie, typ na strzał. Nie widać jego co prawda w wieży, ale jak się oddalimy, to wszystko można zrobić. Widzimy garnek, w garnek mierzymy. Oj, nie ma bicia, on z bazy też zjechał przytomnie, wyciąga nas pod artę. Ale to nie zmienia faktu, że jeżeli wyjedziemy z prawej strony, powinno być bicie, a arta raczej nas na hita nie strzeli. I zobaczmy, mamy typa, strzał i... No niestety, utraciliśmy prawie 600 życia, ale w końcu udaje się tego typa zniszczyć. Mieliśmy dużo szczęścia, bo gdyby on miał to działo trolla, to mógłby nas jednym strzałem wysłać do garażu. Tutaj troszeczkę bohater wykazał się lekkomyślnością. Wydaje mi się, że lepiej jest tak nie grać. Lepiej byłoby tutaj delikatnie wychylić, trochę zapewnie, trochę zapewnie. No ale cóż, wyszło, no wyszło, więc nie będę krytykował. Została, moi drodzy, ostatnia arta. 3 minuty do końca.
Tutaj według mnie nie ma co się w ogóle zastanawiać, trzeba szybciuteńko skrócić i bardziej celować, słuchajcie, w lasek. No bo kurde, no chyba w lasku powinna taka arta siedzieć, prawda? Ja szczerze mówiąc nie zwróciłem tak bardzo uwagi na to, jak te pociski padały, ale no tak jakbym miał strzelać, to raczej, że ta arta będzie w lesie. Bohater bardzo mądrze załadował pocisk H. Ja tutaj chcę podkreślić, że jeżeli nie wiecie, ile ten babok ma życie, tutaj macie napisane na górze 440, tyle ma podstawowo, raczej odłamkami od nikogo nie dostał, także taki haeczek powinien go jednym strzałem do garażu wysłać. Więc co będziemy robili? No bohater prawdopodobnie będzie wjeżdżał na kapa i dostaje, moi drodzy, informację od Super Conquerora z Plutonu, że on był w sektorze K7 i faktycznie w K6 jest. Teraz dostaje strzał w okolicy jarzma i bez problemu przebijamy go, robiąc razem niecałe 11 tysięcy uszkodzeń i 10 fragów medal pula. Na bardzo nietypowym medzie, na bardzo, wydaje mi się, rzadko spotykanym czołgu Centurionie AX. Piękna sprawa, super było zobaczyć tą współpracę i taki fajny występ na tym brytyjskim czołgu. Mam nadzieję, że potyczka Wam się spodobała. No i jestem ciekawy, czy ktoś z Was wyciąga ten pojazd jeszcze z garażu. Jego nawet w garażu nie mam, ale prędzej czy później nadejdzie do niego pora, więc no zobaczymy, może niedługo będę chciał go odkupić. Tyle ode mnie, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia, piąteczka, cześć!